Dzień dobry. Dzisiaj zapraszamy na fragment bajki Mamy Przyjaciela pod tytułem Wojtek i maseczki. Oto Wojtuś, poznajcie się. Wojtuś jest smokiem latającym i wraz ze swoją rodziną mieszka na trzecim piętrze w kamienicy blisko parku. Ma mamę smoczycę, tatę smoka, małego braciszka Maciusia i czworo, a w zasadzie sześcionoga biedronkę o imieniu Kropka. Niedawno w życiu Wojtusia wiele rzeczy się zmieniło. Tata przestał go co rano odprowadzać do przedszkola. Mały smok najpierw skakał z radości, cieszył się, że zostaje w domu z mamą i braciszkiem. Ale ostatnio coraz bardziej tęskni za kolegami i wspólnymi wygłupami na placu zabaw. Gdyby tylko mógł pobawić się ze swoim najlepszym kolegą Bazylim. Chciałby znowu polecieć z nim w kosmos, ale plac zabaw z rakietą też jest zamknięty i nie można pojechać na wycieczkę, ani nawet do babci i dziadka. Mama co prawda umie włączyć babcię na komputerze, ale Wojtuś wolałby zamiast tego wdrapać się na jej kolana. Babcia jest taka mięciutka. Smoczęta spędzały całe dnie w domu z mamą i nic, ale to zupełnie nic ciekawego się już nie działo. Aż pewnego czwartku mama wyjęła z szuflady małą kolorową paczuszkę. Wojtuś i Maciuś od razu do niej pobiegli. To na pewno jest jakiś prezent. Mamo, my chcemy niespodziankę! Krzyknęli jeden przez drugiego. Mama smoczyca wyjęła z paczuszki dwa kawałki materiału z tasiemkami. Mamo, co to jest? Mama przyłożyła kawałek materiału do twarzy tak, że widać było jej tylko oczy. Nincia, nincia, zawołał radośnie Maciuś. Będziemy się bawić w ninjów, krzyknął zachwycony Wojtuś. Mama pomogła im założyć maski ninjów i małe smoki pobiegły do pokoju po miecze. Natychmiast wskoczyły na kanapę, a mama pomogła im przesunąć fotel, by wojownicy ninja mogli skakać z dachu na dach, czyli z kanapy na fotel. Smoki rozłożyły swoje małe skrzydła i wciąż prosiły mamę, żeby przesuwała fotel coraz dalej, bo latanie wychodziło im już fantastycznie i sprawiało mnóstwo frajdy. Kiedy smoki zmęczyły się, mama powiedziała: Słuchajcie, smoki, pora wyprowadzić Kropkę, ale najpierw muszę powiedzieć wam coś ważnego. Od dzisiaj zawsze, kiedy będziemy wychodzić z domu, będziemy zakładać te maski.
Wojtuś, który właśnie ściągał maskę, od razu się zachmurzył. Mamo, ale to jest tylko do zabawy. A ja już nie chcę bawić się w ninja. Mama uśmiechnęła się. Wiem, że te maseczki wyglądają, jakby były do zabawy, ale przyniosłam je z innego powodu. Pamiętasz, jak rozmawialiśmy o tej nowej chorobie, przez którą wszyscy jesteśmy teraz w domu? Te maseczki zakładamy do ochrony przed tą chorobą. I dlatego od dzisiaj mają je nosić wszyscy, którzy wychodzą z domu. Zapraszam Państwa do zapoznania się z całą treścią bajki. Porusza ona zarówno temat koronawirusa, jak i noszenia maseczek. Do bajki dołączone są dane o autorze, a także kolorowanka, która może być dobrym sposobem na adaptację dziecka z nową sytuacją. Mogą Państwo wykorzystać tylko fragmenty bajki, na przykład omówienie samego koronawirusa albo tylko noszenia maseczek. Także to zależy od tego, jaka jest aktualnie potrzeba w Państwa domach. Także życzymy miłego popołudnia i mamy nadzieję, że bajka przypadnie Państwu do gustu. Jeżeli dzieciom spodobają się smoki, to można na stronie autorki dokonać subskrypcji i będą Państwo dostawali na bieżąco nowe materiały ze smokami, a także dostaną dostęp do aktualnie już zamieszczonych materiałów.